Siemaneczko, siemaneczko wszystkim. Z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. pierwszy maj, szósta rano, nie mamy co robić. Obudziłem się po piątej i stwierdziłem, że jadę coś poszukać, ale że do Zgód mam daleko i na lasy czekamy, to ruszam sobie na bulwary lubelskie i zaraz zobaczymy, czy coś tutaj wyjdzie na placu zabaw. Myślałem, że ludzi nie będzie, ale tu już widzę, ludzie trenują rano, ale zrobimy szybkie reko, zobaczymy, czy coś tu będzie w ogóle wychodziło. A teren mamy fajny, zobaczcie. Teren jest fajny. Naprawdę pięknie to wygląda. Tak więc śmigamy na plac zabaw i działamy, działamy. Tak więc do pierwszego dołeczka, do pierwszego sygnału. Hej. Pierwszy sygnał i mamy dwadzieścia groszy, słuchajcie. Eksplorując teren koło Bocianego Gniazda, znalazłem teraz, słuchajcie, złotóweczkę w dwóch nominałach pięćdziesięciu groszy. Coś tu zaczyna się dziać, zobaczymy, co będzie dalej. I teraz z takiego dołeczka z piaseczku koło Bocianego Gniazda wychodzi mi dwa dwadzieścia. No, plac zabaw chyba jest dobrze przeszukany, ale przelecimy, zobaczymy, co będzie dalej. I żeby, kochani, was nie przynudzać każdym sygnałem, no to spod takiej karuzeli wyszło nam dwa, dwa złote i dwa grosze. Tak więc idziemy teraz zobaczyć, co się dzieje na tyrolce. Niestety tyrolka nic nie przyniosła, żadnych efektów, a tu jesteśmy przy takim pajączku i wychodzi pierwsze dwa ziko. I przy mini pajączku wychodzi nam jeszcze pięć pięćdziesiąt. Tak więc jest, jest dobrze, Deusik w akcji. Program czuły. No, czułości generalnie tutaj zniżyliśmy do siedemdziesięciu i lecimy dwadzieścia cztery kiloherce. Idziemy, jeszcze trochę piasku mamy. W sumie cztery takie punkty i lecimy na kolejny plac zabaw. No i słuchajcie, drodzy Państwo, za wiele tutaj na tym placu zabaw nam nie wyszło. Coś tu jeszcze jakieś dzięki mam, chyba. Zaraz sobie zobaczę, tylko odłożę detektor. Słuchajcie, ale ktoś już tu szukał, nie? Ktoś tu szukał. Nie, nie mam. Mam jeden grosz tylko. Wyrzucam, nie nagrywałem. Idziemy zrobić teraz jeszcze tamte drążki i lecimy na drugi plac zabaw, zobaczyć, co się dzieje. No i drodzy widzowie, kończymy poszukiwania na tym terenie. Tam na tych drążkach wyszedł mi jakiś jeden grosz. A tu trzeba trochę złomiksy wywalić, bo jednak trzeba, trzeba to oczyszczać wszystko. Poczekajcie. Gdzieś tu mamy jeszcze zrywki. O, jakieś dwadzieścia groszy się zapamiętało jeszcze, słuchajcie, zobaczcie. No, tak więc yy, Chyba tyle. Chyba tyle śmieci mamy. No ale co? Ruszyliśmy trochę dupeczkę z domu. Jadę jeszcze na jeden plac zabaw, może mi się uda coś znaleźć. No ale podsumowując ten plac zabaw, za wiele tu nie wyszło. Widać, że jakaś mordunia tutaj chodzi i czyści na bieżąco, bo pod huśtawkami to w ogóle ani, ani centa, nie? Ani centa, tak więc przed sezonem yy, letnim to już naprawdę, w sumie na zimę to oni to już pewnie wyczyścili. Yy, wyłączamy deusika i lecimy, słuchajcie, no z kilometr stąd na kolejny plac zabaw. Zobaczymy, czy tam coś wyjdzie. No i trzeba wracać do domu, bo dzisiaj dzieciakom obiecałem wycieczkę rowerową, tak więc pojedziemy gdzieś na jakąś długą wycieczkę. Nie wiem, czy coś tam wam nagram. Zobaczymy, jak to będzie z czasem. Później jakiś tam grill, no wiadomo, majówka. Majówka, majówka. A jutro, słuchajcie, jadę na wieś i będziemy kontynuować projekt Niewiadowki. Tak więc zostańcie ze mną do końca. Oglądajcie, subskrybujcie kanał, łapeczka do góry, dzwoneczek i słuchajcie, lecimy w temacie. Tak więc widzimy się na kolejnym placu zabaw. I zmieniamy miejscówkę, słuchajcie. Już na tym placu zabaw w tamtym roku byłem. Zobaczymy, czy coś doszło. Mam nadzieję, że coś doszło. Plac osiedlowy u mnie na osiedlu. Tak więc działamy. Nie wiem, czy z tego filmu coś będzie, ale zobaczymy. Jeden grosik, słuchajcie, na szczęście. Podejrzewam, że tu za dużo nie będzie, ale trzeba ten brzucholek spalić, tak więc lecimy dalej. <clears throat> Mało tych sygnałów, słuchajcie, same kapsle, zrywki. A tu dwa ziko wpada, nie? Pod huśtaweczką. Siedzimy, zobaczymy, co będzie dalej. A teraz wpada w takie panierce. Dwa grosze, słuchajcie. Dwa grosze. Zobaczymy, co wyjdzie dalej. Jeden ziko teraz wpada. Coś rozkręcamy, ale nie nastawiajmy się, że będzie dobrze. Najważniejsze, że posprzątamy plac zabaw dzie- dzieciakom z tych kapsli i tych innych złomsów. A teraz wyszła nam taka nabijka. Calvin Klein. Komuś się odczepiła, odkleiła. I wpada ziko spod takiego placyku. Ale mówię, już ten plac w tamtym roku robiłem. Tak więc tutaj nie spodziewałem się jakichś mega efektów. Jak słyszycie, kapsli i zrywek mam tutaj masa. Tak więc lecimy jeszcze dwadzieścia minut i jedziemy na śniadanko. I kolejne pięć groszy na szczęście. Ja! Słuchajcie, jeżeli się szukacie na placach zabaw, to zawsze wybierajcie miejsca, gdzie te dzieciaki naprawdę mogły gdzieś tam coś pogubić, czyli na jakichś linach, przejściach i tym podobnych. No i mamy pięćdziesiąt groszy, jest tego efekt. Tak więc lecimy dalej, zobaczymy, czy coś jeszcze wyjdzie dzisiaj.
Kolejne pięćdziesiąt groszy spod takiej tu wspinaczki. Więc coś tam wychodzi jeszcze, jeszcze coś pogubili. Na jesieni tu byłem, ale widzę, że z pięć złotych mam. I kochani, ostatni element naszej, naszego dzisiejszego wypadu. Robię huśtawkę i jadę na jajecznicę. I czy coś tu nam jeszcze wyjdzie? Zobaczymy. Zaraz trochę się odsunę. Może coś zgubili. Zero sreberka, zero złotka. Pazłotek oczywiście i kapsli jest tu masakrycznie dużo, jak na każdym placu zabaw, słuchajcie. O, to słupek łapie. Myślałem, że coś może na żywo kopniemy, ale nie wiem, czy się uda. Nie wiem, czy się uda. Takie są, słuchajcie, poszukiwania. Właśnie placykowe, nie? Nigdy nie wiemy, co może się przydarzyć, a tym bardziej, że możemy sobie legalnie w centrum miasta, słuchajcie, pochodzić. I to jest piękne. Zaraz sprawdzimy sobie pod jedną ławeczką. Coś mamy. Coś mamy. Coś mamy. Czy to będzie pięćdziesiąt groszy? O. A nie. Mamy zrywkę kolejną. Jest zryweczka, słuchajcie. Do tych poszukiwań trzeba mieć naprawdę bardzo dużo cierpliwości. A, ogólnie to zepsuł mi się Mi cztery, słuchajcie. Przestał działać. To znaczy na początku działał, później włączył się w tryb wibracji, a później już w ogóle był kaput. Tak więc dziękuję firmie Green Camo za, za serwis tego wykrywacza, no bo już był po gwarancji, tak więc nie mogłem sobie pozwolić, żeby to oddać. Dobra, słuchajcie, widzimy się na podsumowaniu. I krótkie podsumowanie naszego wypadu. No szału nie ma, słuchajcie, no ale najważniejsze, że polatane place zabaw dwa oczyszczone z kapsli i innych kurde śmieci. A co dzisiaj mamy? Mamy taką nabijeczkę Calvina Kleina. No i tu mamy monetek. Ile mamy? dziewięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, pięćdziesiąt. No powiedzmy osiemnaście złotych. osiemnaście złotych dzisiaj wpadło. Mówię, kasa nie jest ważna, słuchajcie. Ważne, że ruszyłem rano w teren, ale już naprawdę jest mega ssanie. Jestem głodny i trzeba wracać, tak więc widzimy się kolejnego dnia przy przyczepie. Trzymajcie się, hej.